Mel mówi, że żeby relacja miała rację bytu, muszą spotkać się trzy czynniki. Pierwszy czynnik to jest dystans, czyli czy fizycznie możemy być w swoim życiu. Ała, czekajcie, parzy. I to był dla mnie ważny moment, bo sama mieszkam za granicą i wiem, że utrzymywanie relacji na odległość, bez zmiany dynamiki, no jest prawie niemożliwa. Nawet lokalnie, jeśli dojazd zaczyna zajmować godzinę zamiast pięciu minut, to naturalne, że kontakt się rozluźnia. Drugi czynnik to jest etap życia. Czyli czy jesteśmy w podobnym momencie z podobnymi wyzwaniami i tu miałam prawdziwe olśnienie. Bo kiedy jesteśmy nastolatkami, to wszystko się zgadza. Chodzimy do, razem do tej samej szkoły, widzimy się codziennie, mamy te same wyzwania, czyli ten dystans i etap życia, no totalnie się zgadzają, pokrywają się. Ale potem kończymy szkołę i nagle drogi zaczynają się rozchodzić. Ktoś zakłada firmę, ktoś idzie na etat, ktoś decyduje się na dzieci, ktoś inny na psa. I to jest normalne, że wtedy przestajemy mieć wspólne tematy. Ale jest jeszcze coś, co Mel Robbins nazywa tym trzecim czynnikiem. To vibe'owanie. To ta niewidzialna energia, która jest albo jej nie ma. I z moich własnych obserwacji vibe bardzo często wzmacnia się właśnie gdy dystans się zgadza i ten etap życia się zgadza. Ale wiadomo, to nie jest żadna gwarancja, bo można mieszkać w drzwi w drzwi i być na tym samym etapie życia, no i się nawzajem nie lubić.